Dawno temu w starożytnych Chinach żyło trzech starców mnichów. Ich imiona nie są dziś pamiętane, ponieważ nigdy ich nikomu nie zdradzili. W Chinach znani są po prostu jako trzej śmiejący się mnisi. Zawsze podróżowali razem i nie robili nic innego, tylko się śmieli. Wchodzili do wioski lub miasteczka, stawali pośrodku głównego placu i zaczynali się śmiać. Powoli, ale i nieuchronnie ludzie tam mieszkający i pracujący, a także przechodnie, nie mogli się powstrzymać i również zaczynali się śmiać, aż do momentu, w którym utworzył się mały, roześmiany tłum, a śmiech ostatecznie rozprzestrzenił się po całej wiosce lub mieście. Wtedy właśnie trzej starzy mnisi ruszali dalej do następnej miejscowości. Ich śmiech był ich jedyną modlitwą, całą ich nauką. Ponieważ nigdy nie mówili do nikogo, po prostu stwarzali taką sytuację wokół siebie. W całych Chinach byli kochani i szanowani. Ludzie nigdy wcześniej ani później nie znali takich nauczycieli duchowych. Wydawało się, że przekazują sobie myśl, iż życie powinno być traktowane wyłącznie jako wspaniała okazja do śmiechu, tak jakby odkryli jakiś kosmiczny dowcip. Podróżowali więc i śmiali się przez wiele lat, rozprzestrzeniając radość i szczęście w całych Chinach. Aż pewnego dnia, będąc w pewnej wiosce w północnej prowincji, jeden z nich zmarł. Ludzie byli w szoku i przybiegli z daleka, zostawiając pola na cały dzień bez opieki, tylko po to, by zobaczyć reakcję pozostałych dwóch mnichów na to dramatyczne wydarzenie. Spodziewali się, że ci okażą smutek, a nawet zapłaczą. Cała wioska zgromadziła się w miejscu, gdzie przebywali trzej mnisi, dwaj żywi i jeden zmarły. Ale dwaj pozostali mnisi śmiali się jeszcze bardziej. Śmiali się i śmiali i nie mogli się zatrzymać. Kilka osób, które świadkowały tej scenie w przekonaniu, że coś jest nie tak, zbliżyło się do nich i zapytało, dlaczego wcale nie żałują zmarłego przyjaciela. I po raz pierwszy mnisi naprawdę odpowiedzieli, ponieważ wczoraj w drodze do waszej wioski zaproponował zakład, który z nas pokona dwóch pozostałych i umrze pierwszy. I teraz wygrał. Stary łobuz przygotował nawet testament.
Tradycja wymagała umycia zmarłego i przebrania go w czyste ubrania przed położeniem na stos funeralny. Jednak stary mnich wyraźnie poprosił, aby zostawić na nim stare szaty, ponieważ przez żaden dzień nie był brudny. Nigdy nie pozwoliłem, aby brud tego świata mnie dotknął poprzez mój śmiech, stwierdzał jego testament. Więc ciało starca zostało położone na stosie w ubraniu, które miał na sobie, gdy przybył. A kiedy ogień został rozpalony i zaczął lizać jego szaty, ku wszechobecnemu zdumieniu wybuchły nagle fajerwerki stu kolorów eksplodujące góra-dół i we wszystkich kierunkach. W końcu ludzie tam zgromadzeni również dołączyli do śmiechu dwóch mądrych mnichów. Widzisz, w życiu, w twoim życiu, może jedynym powodem, dla którego jesteśmy na tej planecie, jest to, aby się śmiać i śmiać i nigdy nie przestawać doświadczać radości i śmiechu. Tak, śmiech jest niczym klucz, który otwiera drzwi do szczęścia. Pozwala nam zapomnieć o problemach i troskach i skupić się na pięknie otaczającego nas świata. Ale jak możemy się śmiać, gdy świat wokół nas jest pełen zła i niesprawiedliwości? Śmiech nie oznacza ignorowania problemów. To raczej sposób na radzenie sobie z nimi. Kiedy się śmiejemy, wzmacniamy swoją odporność i budujemy nadzieję na lepsze jutro. A śmiech jest zaraźliwy. Podziel się nim ze wszystkimi, których spotkasz, a świat stanie się lepszym miejscem.